Witam, ja jestem The Degus, a w dzisiejszym filmie pokażę wam nowy poradnik. Poradnik, w jaki sposób uruchomić Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na y, słabym komputerze, y, słabszym niż jest to podane w wymaganiach minimalnych. Y, wiele osób może mieć taki problem jak ja, że wasz sprzęt po prostu nie wyrabia w tej grze, gra się nie uruchamia. No i co wtedy zrobić? To słuchajcie, jest, to jest dosyć proste, mm, da się to wszystko obejść. A więc y, wchodzimy sobie w folder z naszą grą. Y, no i tak, y, tu mamy zainstalowanego Cyberpunka, tu jest aplikacja. I teraz tak, robimy coś takiego. Y, o, tworzymy sobie nowy plik. Y, to będzie na razie folder testowy. Y, nazwijmy go sobie update. Y, dokładnie tak. Teraz otwieramy go za pomocą Notepada plus plus. To jest ważne. I teraz słuchajcie, piszemy coś takiego. G P U z dużych myślnik set równa się very low. Teraz enter i uwaga, render równa się jeden. Słuchajcie, to y, nam y, pozwoli na cieszenie się naszą grą, co prawda w mniejszych ustawieniach, ale w lepszej ilości F P S-ów, no i po prostu będziemy mogli y, normalnie zagrać, zagrać tą grę bez żadnych problemów. Y, teraz tak, żeby wam udowodnić, y, jaki jest mój komputer. Mm. Ja wam tutaj podam na ekranie dokładne specyfikacje mojego komputera i z tego, co wy będziecie widzieć, no to ja jednak nie jestem w stanie odpalić tej gry, to się nie zgadza z minimalnymi. Po prostu karta graficzna, głównie chodzi o kartę graficzną, ona nie wyrabia. Ona nie wyrabia, ona ma tam dwa gigabajty pamięci, tak? No i teraz, ale jak tutaj zro-, zrobicie wszystko, co będę robić, to powinno być dobrze. Teraz jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. A więc cofamy się tutaj.
No i ten plik tutaj otwieramy także w Notepadzie plus plus i w nowym wierszu wpisujemy coś takiego. Memory set równa się dwa G B. To jest w przypadku, kiedy mamy właśnie kartę graficzną, która ma pamięć dwa gigabajty. To jest ważne, zapisujemy to. No i słuchajcie, tyle, tyle wystarczy. Teraz możemy już sobie włączyć naszego Cyberpunka. Niezależnie czy to pobraliśmy ze Steama, czy z jakichś innych źródeł, to wszystko powinno działać. A więc, słuchajcie, uruchamiamy grę. Zaraz zobaczymy, co się stanie.
Dobra, słuchajcie, odpalił się launcher, jest dobrze. No i co? Oczywiście samą grę też włączę, żeby pokazać, że wszystko działa. A więc klikamy graj. No i zobaczcie, ładuje się. Ładuje się, no słuchajcie, no to jest coś niesamowitego, że możemy zagrać w Cyberpunka. Słuchajcie, ja tyle lat chciałem grać w tą grę. Ja, ja patrzyłem na wszystkie trailery, na wszystkie zapowiedzi, po prostu śledziłem wszystko. No i później zobaczyłem, że mój komputer nie może tego odpalić, ja byłem w szoku, ja byłem po prostu... To było, to była masakra jakaś kompletna. Ale odkryłem ten sposób, odkryłem ten sposób i dzielę się z nim z wami. Zobaczcie. Press to continue. Klikamy, klikamy. I proszę bardzo, jest gra odpalona, wersja jeden dwanaście. Nie no, no. Musicie koniecznie, łapka w górę, musi być zostawiona, subskrypcja, dzwonek, bo ja się natrudziłem naprawdę, żeby to ogarnąć, żeby to, ja to testowałem wielokrotnie, różne opcje. Dobra, pokażę jeszcze tutaj, że się uruchamia wszystko w pełni i, i będę, będę kończyć tą, tą nagrywkę, żeby to nie trwało nie wiadomo jak długo, bo y, nikt nie będzie miał potem czasu, żeby to oglądać wszystko. Zobaczycie. No i proszę bardzo, jest gra, działa elegancko, no nie no, no ja, ja, ja się jaram, ja się jaram, słuchajcie, mam nadzieję, że wy też. Yy, obracam się tu teraz, żeby wam udowodnić, że to jest moja, mój gameplay, a nie, nie wiem, gdzieś ściągnięty skądś. Tu mamy burgera jakiegoś. No i dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, elo.